Serdecznie witam wszystkich hodowców, hodowczynie, opiekunów, miłośników gołębi pocztowych, ale i nie tylko, wszystkich, którzy lubią, kochają zwierzęta. Kręcąc, nagrywając filmy już od dłuższego czasu, w komentarzach, w których piszecie, odzywa się wiele osób, którzy nie tylko hodują na co dzień, czy opiekują się gołębiami, ale mają kontakt ze zwierzętami. Bardzo cenię, cenimy sobie takich ludzi. W moim życiu zawsze były, są i myślę, że będą zwierzęta. Dziś chciałbym tak króciutko powiedzieć, podziękować tak jak zawsze za oglądanie filmu, ale też chciałbym nawiązać jakiś kontakt z kolegą, który, że tak go określę kolega, no bo ogląda nasze filmy i pod filmem podpisał się, że pod filmem, w którym razem z firmą Volantor ogłosiliśmy konkurs, kolega zadeklarował się, że chciałby przeznaczyć dwa takie kalendarze, notatniki, plenery, planery takie do planowania dla hodowców gołębi. I chciałby, aby, yy, chciał przeznaczyć nam, abyśmy my jakiś tam konkurs wymyślili na to i nieodpłatnie podarować dla dwóch osób. Fajna, fajna inicjatywa. Świadczy to też o tym, że ludzie nie tylko coś chcą od drugiej osoby, ale też bezinteresownie chcą coś przekazać, dać komuś, drugiej osobie. Tak jak my podarowaliśmy po, za pośrednictwem firmy, znaczy to nie my, ale firma, firma Volantor. Nam te produkty yy, przypasowały, czy higienizator, czy płyn do kąpieli, czy probiotyk. Probiotyk, który jest zarówno probiotykiem, jak i zakwaszaczem. Kto nie wierzy, może sobie tam sprawdzić na paseczkach, których yy, pokazują P H wody. Niektórzy mówią, że te paseczki o niczym nie świadczą. Można kupić jakiś tam sobie miernik P H. Ale może nie, może nie do końca chciałbym dzisiaj rozmawiać też o probiotyku, bo o, o probiotyku yy, chciałbym nagrać jakiś inny, inny film, w którym tylko bym się nim z, nim, z Wami podzielił. Słucha tego wszystko nasza samiczka. Nazywam ją Wiki albo Szymusia. Jest to moja ulubiona samica. I tak jak śledzę filmy, ludzie przynoszą, pokazują tony papieru, No chyba tak to trzeba nazwać papieru, no bo rodowody, jak to mówią, nie zawsze lecą, płacą ciężkie niekiedy pieniądze. Jeśli jeszcze trafią na uczciwego hodowcę, który do tego papieru dołoży to, co ma być, no to jest fajnie, ale jeżeli skupują, ktoś wyczai i, i, i ciągnie tylko kasę. Nasza Szymusia y, została nam podarowana od jednego z hodowcy i gdy pierwszy raz otworzyłem gołębnik, każdy, to były nasze pierwsze gołębie, że tak się opowiem, każdy przychodził mu już za długo, za długo. Mi wydawało się, że te gołębie, im dłużej one u nas posiedzą w zamknięciu, to bardziej będą przywiązane do tego. No nic mylnego, jak otworzyłem gołębie, rozprysły się po niebie. Ja musiałem jechać do pracy na popołudnie, gdyż pracuję przeważnie nocą jako kierowca. Także yy, motorem, znaczy najpierw odzwoniłem wszystkich hodowców tutaj w Słowie, bo Słów należy do jednego z fajniejszych chyba oddziałów zero czterysta siedemnaście Milicz. Koledzy obdzwonili swoich przyjaciół. No i te dwadzieścia trzy gołębie tam przyszło chyba z dwanaście, trzynaście, dwanaście się rozprysło. No to tu dwa, tu trzy gdzieś tam powchodziły. Udało mi się znaleźć wszystkie, ale tego <laughs> miał już jeden z kolegów. Nie będę mówił może kto, powiem tylko imię, kolega Andrzej. A że ona nie jest na Milickim ani innym oddziale, to już miała mieć dwa paluszki i miało jej nie być. Ale zdążyłem, <laughs> no bo tak to przeważnie jest, że to, co wchodzi nam do gołębnika, uważamy za gołębia chorego, yy, niepotrzebnego. Także ja nie tylko, mamy gołębie też z rodowodami, ale dzisiaj <laughs> wyjątkowo sobie ją złapałem, bo jest to moja ulubiona samiczka, indywidualistka, tak jak ja chyba w życiu jestem indywidualistą. Lubię chodzić swoimi ścieżkami, tak i ona. Jak zost-, jak połączyła się z, sam, z samcem, to, to siedziała z nim, ale jak tylko są gołębie rozłączone, czy jako gołąb młody, wszystkie gołębie sobie siedziały na, y, w siodełkach. Szymusia, najpierw myślę, że to jest samczyk, Szymuś go nazwałem, indywidualistka. Nawet mówiłem właścicielowi, któremu go dałem, a dostałem, mówiłem, że taki indywidualny tok, tok myślenia. No i tak to dzisiaj jest. Ona sobie lubi wieczorem pójść w kąciku, posiedzieć. Jak wszystkie samiczki są w środku, to ona jest na wolierze. Jak, sam, jak samiczki są na wolierze, to ona sobie idzie na drugą wolierkę, gdzie tam przesiaduje. Pokażę pokrótce. Kolega, który kiedyś u mnie był, mówił, że ona nie ma ogona. Ma ogon, ma krótszy, krótki, fajny gołąb. Lubi, lubi latać, uwielbia latać.
Jedno białe piórko w ogonie, uwielbia latać w powietrzu, po prostu petarda. Króciutka, mała samiczka. Może <laughs> gdybym lotował, byłaby gołębiem dalekodystansowym, czy tam na długie dystanse. Tego nie wiem. Barwą mnie urzekła. Po tej parze też podarowaliśmy chłopakom yy, gołębie. Ona siedzi z naszym, była w parze z naszym gołębiem od pana Ryszarda Tostowca, z tak zwanych tych wyżymaczy. Może jego zaraz zaprezentuję, jak już rozmawiamy, jeśli mi się uda znaleźć. Także chciałbym prosić tego kolegę, tak sobie luźno sobie tu troszeczkę pogadałem. Kolegę, który yy, zadeklarował się do przekazania dwóch tych notatników. Ja powiem szczerze, żeby ktoś od razu mnie nie posądził, ja nie mam od niego, od niego żadnego kalendarza czy notatnika. W zwykłym, w zwykłym notesie sobie zapisuję, co danego dnia dałem. I u nas przeważnie jest wpisane, kiedy jest sprzątane, kiedy została podana czysta woda, kiedy woda z probiotykiem, jaka karma, czy na karmę poszedł jakiś jogurt, czy coś, ale fajnie mieć taki notatnik, gdzieś sobie coś zaplanować z wyprzedzeniem. Może uda mi się złapać tosna. Ostatnio, ostatnio mi się tam coś powciskało, nawet nie, nie, nie zdążyłem się pożegnać. Idziemy po tosnę. Także jest z nami tosna. Fajny samczyk. Białolotek. Jest to jeden z dwóch pierwszych gołębi, który w życiu, których miałem jako gołębie młode. Gołąb, bo na początku, jak już tak zebrało mi na wspomnienia, no to tak każdy hodowca po lotach, gdzie tam chodziłem do chłopaków i oglądałem te wkładania do kabiny i tak dalej, to każdy mówił, że po lotach, czy wcześniej nawet, uhoduje mi z gołębnika rozpłodowego, o którym nawet nie miałem zielonego pojęcia, co to znaczy rozpłód. Później byłem na kilku rozpłodach, także też mam jakieś tam swoje zdanie, ale może dzisiaj też nie o tym. Podarowali mi koledzy gołębie i to tych bakterii, powiedzmy, i tych wszystkich <laughs> dobrych i złych rzeczy przyniosłem do, do gołębnika tu z całej tej okolicy, jak to się wszystko razem wymieszało, a ja później jeszcze zaszczepiłem dosyć mocną szczepionką. Każdy mi mówił, że ładuj, nie patrz na, na to, w jakiej są kondycji, będzie dobrze. Narobiło się biedy.
I ten gołąb przychorował konkretnie. Później jeszcze się wrąbało adeno. Tak jak mówię, narobiło się biedy konkretnej. I ten biedak nie dość, że z adeno jeszcze go puściłem na oblot, to jeszcze wrócił cały tu rozbity, siny pod tym skrzydłem. Bardzo mi było, było go szkoda. Jeszcze Ewa mówiła, nasze pierwsze gołębie i jednego jeszcze tutaj tak szybko po stracimy. Ładny gołąbek z, z budowy. Tak jak już kiedyś niektórzy mówią, teraz wszystkie gołębie praktycznie mają ogon w jedno piórko, ale mimo wszystko na to się zwraca uwagę. Dla mnie to akurat nie ma takiego większego znaczenia, gdyż nie lotujemy, mamy te gołębie dla siebie, mają nam sprawić przyjemność. Tak, żeby ten kolega jeszcze <laughs> nawiązując odezwał się, to fajnie. No cóż, my idziemy karmić gołąbki. Mieszankę zbóż, jakie teraz podajemy, może nagrałbym następnym razem. Ale oglądam mnóstwo filmów, będąc w trasie, gdzieś tam w nocy, jedna słuchawka w uchu i kierując. I naprawdę ludzie fajnie podpowiadają. Z niektórych filmów wyciągnąć pięć procent tego mądrego, co ktoś mówi, a tylko nie tylko co chce sprzedać. Naprawdę fajnie. Nasze gołębie w tym roku wyjątkowo są na duże ilości jęczmienia i owsa. Są pełne, ale są dosłownie lekkie, ważą pięć deko. I fajnie takie by były przygotowane, jakby poszły na pierwszy oblot, bo, bo nasze gołębie są zamknięte, bo tutaj <laughs> nie chcielibyśmy stracić tego, co mamy. No i co, to chyba tyle. Rozgadałem się troszkę. Możecie tam komentować, znaczy możecie, chciałbym, żebyście komentowali. My jesteśmy przed okresem tym, gdzie gołębie jeszcze siedzą osobno, a będą połączone niedługo. Zachęcam do podzielenia się do tego, kiedy wy łączycie gołębie w pary, czy w ogóle rozdzielacie, ale fajnie, jakby w komentarzu byście napisali, kiedy łączycie. Przeważnie jest to czternastego lutego, nie wiem dlaczego. No i to chyba tyle. Ostatnio się nie pożegnaliśmy, nie pożegnałem się ze wszystkimi. Także wszystkim dziękuję za przybywające subskrypcje, za to, że w ogóle oglądacie. Oglądają nas osoby i te lotujące, i te nielotujące. I to jest bardzo miłe. Także do następnego. Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, hej, cześć.